Kubuś, żeby ci smutno nie było. Jest wesoło, będzie jeszcze bardziej.
No, słodko. To jest bohaterka naszego dzisiejszego odcinka. Jest to Mazda 323 z silnikiem 2.0 diesel wolnossący. Mocy nie wiem ile, rocznik nie wiem jaki, ale generalnie ta Mazda zakończy dziś swój żywot. Mamy nadzieję, całkowicie. Jeżeli ktoś by stwierdził, że nas hejtuje, bo ten samochód moglibyśmy oddać jakiejś potrzebującej rodzinie na przykład, no to musicie o tym pojeździe coś wiedzieć. Na pierwszy rzut oka samochód wygląda na sprawny, ale za sprawny to on nie jest. Tak samo jest na podwoziu. Także samochód na rynku wtórnym jest warty mniej niż jako mieszanina plastiku, metalu na złomie. Także stwierdziliśmy, że kurwa zamknięty.
Musi być bezpieczna? Widziałeś?
Widzę.
Bananowy wóz.
Jesteśmy dzisiaj na strzelnicy w Kamieniu Śląskim, obok samego Silesia Ringu, z pewnym zadaniem. Będziemy sprawdzać wytrzymałość japońskiej motoryzacji.
Wytrzymałość na poszczególne kalibry i bronie, które z nami przyjechały. Mazda przeżyje naprawdę dzisiaj ostry bój.
Znaczy nie, ona nie przeżyje, bo ona ma nie przeżyć, ona ma nie przeżyć.
Ona nie przeżyje.
I wszystko na pewno jest legalnie, jesteśmy ustawieni tutaj na strzelnicy, wszystko będzie zabezpieczone, akumulator zabezpieczony, będzie folia rozłożona, więc wszystko będzie pozbierane i no, na pełnym legalu. Raz, dwa, trzy, wyjeżdżasz ty. I już.
<laughs> Jest tam Kuba?
Nie ma.
O kur...
Pierwsze środki bezpieczeństwa.
No nie gadaj. Coś ty mu z kołami zrobił.
W ramie w RAM Factory w schowku zazwyczaj jeździ. Wiecie, jak to na filmach się robi?
Dobra. Tutaj mamy samochód już odpalony. Zabezpieczyliśmy go folią, żeby w razie czego jakieś płyny eksploatacyjne po prostu nie wyciekały nam w glebę i żeby będzie można było to zlać do jednego zbiornika i wszystko legitnie zutylizować. Auto sobie będzie chodziło, dopóki nie przestanie pod wynikiem strzałów.
Jakbyśmy nie dali rady swoim sprzętem go wykończyć, to mamy od gospodarza, hej, jeszcze
Tak, tak, tak. I dodatkowy arsenał. Także zapraszamy.
fajny.
To spustoszenie zrobi takie srogie w tym samochodzie. A tam w tej skrzyni jest co? Granat. Co jest? Granaty. W tej skrzynce są granaty, nie? No.
Ty kolego, takie kurde, 25 granatów.
Po każdym strzale idziemy i oceniamy potencjalne straty, które wyrządziła dana broń.
Co?
Celem naszym Borus.
Co? Pistolet GSG kaliber 22LR. Najpopularniejsza broń sportowa dla początkujących strzelców. Z takiej amunicji zginął komendant główny policji Marek Papała.
Fire in the hole.
Ups. No, coś jest nie halo.
Strasznie dobre te słuchawki. Idziemy zobaczyć.
Let's dance. Idziemy ocenić. Jest dziura w chłodnicy?
No w chłodnicy jest. Patrz, tu już dymi. Coś.
Dobra, na razie nie widać.
Siul. Nic nie widać, lecimy dalej.
Wychodzimy.
Pistolet Glock 43, kaliber 9 mm. Bardzo popularna broń, która mieści się w rękach każdej dłoni. Co ja powiedziałem przed chwilą? Pistolet Glock 43, kaliber 9 mm. Bardzo popularna sportowa broń. Jest bardzo łatwa do ukrycia i jest dokładnym narzędziem dla wszystkich strzelców. Teraz na bak dostała w dekiel zaworowy. No mamy większą dziurę.
Tu jest. Wyszło, wyszła, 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 wyszła.
A wyszła. Powinna dostać centralnie w... No patrz tutaj!
Jest? To jest co? Zasilenie, nie? Paliwa. Patrz, tu dostała.
To jest obejma tylko.
Aha. Ale blisko.
Ale nie, to jest wspomaganie.
To ostrzeliwują nas, ale jedziemy bez wspomagania. Pistolet CZ P09, kaliber 9 mm. Zaletą tego pistoletu to bardzo pojemny magazynek, w którym mieści się 19 naboi. Bardzo dobry stosunek ceny do jakości.
Zgadza się.
Czysto? Oj, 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 popuścił.
To jest czerwony olej, to jest spoma!
Wspomaganie.
A no to jak wspomaganie, to okej.
Dobra, chodzi dalej, lecimy dalej.
To teraz tetetka, tak?
Tetetka, no. No to może zgładzić tak naprawdę, nie?
No.
Pistolet TT-33, kaliber 7,62 mm. Najpopularniejszy rosyjski pistolet, popularny w czasach II wojny światowej.
Ohohoho.
Zaczyna już wolniej chodzić.
Jeszcze się nie grzeje!
No a teraz już nie ma temperatury.
Teraz się... Tak, ona jeszcze pójdzie do ludzi.
Pistolet maszynowy PPSZ-41, kaliber 7,62 mm. Podstawowy pistolet maszynowy Armii Czerwonej podczas II wojny światowej.
Szczerze, za bardzo nie wiem, jak się nią strzela.
To ja spierdalam. Co jest, kurwa?
Ty, co to było?
O, jest. Tu.
O! Proszę bardzo.
O, jest, jest, jest.
Przewód olejowy dostał.
Dobra, jedziemy dalej. Strzelamy z Uzi.
Uwielbiam tą broń.
Pistolet maszynowy Uzi, kaliber 9 mm. Ze względu na swój unikalny wygląd był bohaterem wielu filmów, używali go m.in. Arnold Schwarzenegger i Chuck Norris.
O, jakie skupienie! <laughs>
Ale patrz, jakie skupienie, wszystko leci w maskę i jakby w górę dekla, no.
Ale już dala normalnym olejem.
Już leje się normalny olej.
Karabinek automatyczny AK-47, kaliber 7,62 mm. Obecnie jedna z najpopularniejszych broni maszynowych na świecie.
Jo! Można?
Temperaturę dalej pion.
Ale patrz, jak już na sucho będzie chodził.
To już płyn.
Dobra!
To płyn, Bartek.
Otwieraj maskę.
Silnik dalej nie dostał, płyn chłodzący.
Kuba, to jest niemożliwe, żeby Dragunow przy tym kalibrze, przy tej mocy nie położył tego silnika. Tam będzie do fotela.
Samopowtarzalny karabin wyborowy SWD, kaliber 7,62 mm, szerzej znany jako Dragunow, jedna z najpopularniejszych broni snajperskich na świecie.
O!
O, patrz.
Weszło?
Pa. Gdzie jest?
Ale to nie jest tak, że on przestanie.
Tomek, zostaw go!
Jak on chodzi?
Teraz go będziemy napisać jak w GTA. Tak, ta.
O chuj chodzi.
O co k***a tu chodzi? Tu pogięło, patrz.
No. I przez blok nie przeszło.
Pogięło, ale to nie jest... Ale do bloku nie doszło. Ja jadę z tego, z CZ.
Ale się sypało coś fajnie.
Patrz, durne dalej chodzi.
To jest chętny? O!
Ej, będzie zabawa.
<laughs> Będzie coś. Uwaga! O!
Aż iskry poszły.
Koniec! Koniec!
Zdechła!
Zdechła.
Ale! Kurwa, jakie to fajne! A mogę sobie jeszcze raz załadować?
Ale ją siekał. Pa, tu jaka dziura jest, patrz.
No.
Tu. Tu jest, patrz jakie wejście. Patrz, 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 tu. Tu, tu. Tu. Tu, tu,
O,
No to tutaj dostał
się.
pocisk, patrz, pocisk.
pocisk.
O.
Gdzie jest pocisk?
Tam, tam.
No, o, rozpłaszczony.
Tu.
O.
Centralny.
Tam resztka. Tu resztka. Patrz, tu jest.
Aha.
Silnik stanął.
No, także gdzieś musi coś być, nie?
O, szyba tylna cała, patrz.
Tu jest, patrz, klapą wyszło.
No właśnie widać.
Ty, patrz.
Ale czad.
Patrz, przecież przejebał całe auto Mazdę. <laughs>
I aku caluteńkie
Aku zabieramy.
Do użytku.
do użytku.
Ale nic się nie wylało, nie zostało uszkodzone.
Dokładnie tak.
Dobre. Ja tylko przycisnął. Spadła.
Spadło! Spadło! Ty, jaka to jest siła!
Patrz, jak się dymi, ty, patrz, jaki dym. Żyje? Musi żyć.
Żyj, żyje. Tomek, ale tu jest w słupku dziura. Poszło. No, papała nie miał szans. Może ocenimy jakieś straty w końcu. Za chwilę będziemy łupać z tego.
Najciekawsze jest to.
Zresztą nic nie widać. Rozszarpało.
I to tak mocno.
A tu kable rozszarpało, patrz.
Kierownicę, ty, przecięł kierownicę. Ja pierdziule. Jakim cudem tu się dziurka zrobiła? Tu.
A patrzcie na fotel i na pas.
No na pewno coś od twardego rykoszet poszedł.
Rykoszet poszedł, no.
Udać się, no udało to co ten, bo żeśmy, no jednak silnik stanął.
Udało, no.
Ja przypuszczałem, że dużo szybciej jednak to będzie. Że
Ja obstawiałem, że kałach go położy, nie?
Ja obstawiam, że po ostatniej broni to będzie leżeć już.
to się pobawimy w Chucka Norrisa.
Tak.
W Lara Croft dwóch.
What the come on? What the motherfucking...
You talking to me? You talking to me?
No to co, to lecimy. Testujemy pompkę.
Będzie pompa. Łocie.
Chciałem w lusterko, nie poszło. Znaczek! O, pięknie,
Ha, jest.
Jest!
centra! <laughs> O, tak, to, no.
A tutaj poszła w kolektor stąd.
Ale zagiąć to chyba nie jest zagięcie. Tej nie było?
Tej nie było, ta była.
A no.
Ale jak się ładnie rdza posypała.
Konserwacja. <laughs> Ja cię, o kurde, ty, patrz, tu, łap, łap.
O!
Ty, patrz na licznik.
Przeszło przez licznik?
No.
Przebiegu nie odczytasz teraz.
Kurde, spodziewałem się większych strat.
Kuba, wiesz, że to można określić jako pracę marzeń u nas?
Co?
Teraz tak, to tu po kolei.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Co? To. No dobrze, dawaj to narzucaj to. Świetnie, teraz to. Pięknie.
Teraz, panie, poniesiemy do bagażnika. Dawaj. Czekaj, mam rękawicę.
No, żeby to nie kapało. Świetnie, no lusterko postrzelone. No i gra. No i wyjeżdżamy.